Cześć! Dzisiaj zajmiemy się tematem, który często jest bagatelizowany. Jak powiedział pewien doświadczony producent, przycinanie racic ratuje lochy. Czy miał rację? Przyjrzyjmy się temu. Ten zabieg, tak ważny dla krów mlecznych w przypadku loch, jest niestety często pomijany. Dlaczego? Czy wynika to z przekonania, że przerost racic to nic takiego? W dzisiejszym odcinku udowodnimy, że problem jest o wiele bardziej poważny i dotyczy zarówno dużych ferm, jak i mniejszych gospodarstw. Omówimy przyczyny, konsekwencje, profilaktykę, a przede wszystkim jak i kiedy poprawnie wykonywać korekcję racic. Zaczynamy. Anatomia racic, czyli co jest ważne. Świnia należy do zwierząt parzystokopytnych. To oznacza, że kopyta, które my nazywamy racicami, osłaniają palce trzeci i czwarty. Dodatkowo na palcach drugim i piątym znajdują się mniejsze, często problematyczne w hodowli, właśnie na rusztach, raciczki, zwane też szpilkami. Racica składa się z twardej, keratynowej ściany oraz miękkiej tkanki pod spodem, tak zwanej podeszwy. Przejście między ścianą a skórą nazywamy koroną. Szczególnie ważna jest biała linia widoczna na krawędzi palca, to granica między twardą a miękką częścią racicy. Jest to kluczowy punkt przy korekcji. Warto wiedzieć, że cztery zewnętrzne racice przenoszą aż 80% ciężaru lochy i są przeważnie dłuższe oraz szersze niż te wewnętrzne. Co więcej, badania pokazują, że ściana racic tylnych kończyn rośnie o około 50% szybciej niż przednich. Przyczyny i konsekwencje przerostów racic. Problem przerostów jest wieloczynnikowy. Chociaż hodowcy często wskazują na brak możliwości ścierania racic i wady postawy, to sprawa jest o wiele bardziej złożona. Musimy uderzyć się w piersi i zapytać, w ilu fermach podłoże, czyli ruszta, są naprawdę odpowiednie dla loch. Współczesne lochy rzadziej się poruszają, co w połączeniu ze złą selekcją, a także nabytymi wadami postawy prowadzą do problemów. Ważne czynniki to także niewłaściwe podłoże, na przykład z ostrymi krawędziami, infekcje i uszkodzenia mechaniczne, nieprawidłowe żywienie, o tym powiem za chwilę, No i oczywiście brak korekcji racic. Konsekwencje są bardzo poważne. Zamiast nic takiego mamy problem dobrostanowy i ekonomiczny. Aż 80 do prawie 99% loch ma co najmniej jedno uszkodzenie racicy. Śmiertelność i brakowanie loch wzrosło, a połowa brakowań dotyczy właśnie problemów z nogami i racicami. Kulejące lochy jedzą mniej, niechętnie podchodzą do koryta, a w miarę starzenia się ich pęciny opadają, zmieniając kąt kontaktu z podłożem, co jeszcze bardziej pogarsza problem. Profilaktyka. Jak zapobiegać problemom? Klucz do sukcesu leży w profilaktyce. Oto co możecie zrobić. Odpowiednie podłoże. Zapewnijcie lochom suche, czyste ruszta, które nie kaleczą, a jednocześnie umożliwiają ścieranie racic. Kontrola i selekcja. Codzienna kontrola, zwłaszcza loch ciężarnych, to podstawa. Należy też bezwzględnie eliminować ze stada osobniki z wyraźnymi wadami postawy. Odpowiednie żywienie. Wzrost rogu racicy zależy od diety. Zadbajcie o właściwy poziom aminokwasów, cysteina, metionina oraz mikroelementy takie jak cynk, witamina D, biotyna i selen. Ich niedobór lub nadmiar może prowadzić do nieprawidłowego wytwarzania rogu i pękać. Zapewnijcie ruch. Jeśli locha ma możliwość swobodnego ruchu, racice będą się ścierać naturalnie. Korekcja racic. Kiedy i jak to robić? Korekcja to ostateczne, ale bardzo ważne działanie. Kiedy ją wykonywać? Najlepiej na porodówce, przed odsadzeniem, gdy locha jest w kojcu. W przeciwnym razie w pojedynce na sektorze krycia. Optymalnie, gdy tylko zauważymy, że racice zaczynają się wydłużać lub skręcać, długość rogu racicy nie powinna przekraczać 5 cm. Jak to robić bezpiecznie? Pamiętajcie, mocno przerośnięte racice należy korygować etapami, aby unikać bólu i krwawienia. Używamy odpowiednich narzędzi, takich jak kleszcze nożycowe oraz elektryczna tarcza do korekcji. Warto mieć przy sobie lekarza lub technika weterynarii. Skracamy nadmiar rogowiny na ścianie racicy i delikatnie docinamy podeszwę, pamiętając, żeby nie nacinać zbyt głęboko. Wyrównujemy powierzchnię tarnikiem.
Nie zapominajmy o raciczkach. One również mogą się nadmiernie rozwijać i prowadzić do urazów. Należy je przyciąć i wyrównać. Na dużych fermach stosowane są specjalne podnośniki ułatwiające korekcję. Dbanie o korekcję to inwestycja, która się opłaca. Pamiętajcie o codziennej kontroli, właściwym żywieniu i nie bójcie się korekcji. To działanie ratuje lochy i zwiększa rentowność hodowli. Jeśli potrzebujesz profesjonalnego sprzętu do korekcji, daj znać. Na dzisiaj tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!